Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Margonem i ponownie znowu będziemy męczyć tutaj nasze e, Arwale i tak dalej, czyli Anuraki. E, I dzisiaj docelowo chciałbym dobić level, moi drodzy. To jest tylko sześć i pół miliona tam z hakiem, mm, więc bardzo chciałbym to dzisiaj już dobić. E, nawet nie mam kiedy silić się na content dla was, a jeszcze mamy historię Margonem do ogarnięcia, jeszcze mamy parę innych kwestii do ogarnięcia, ale nie mam kompletnie kiedy tego wszystkiego ogarnąć i wam przygotować i tak dalej, bo kurde, dzisiaj na przykład cały dzień yy, yy, po prostu byłem zajęty, praca, korepetycje i tak dalej. Yy, no i tak naprawdę, nie wiem, ostatnią godzinkę chyba, yy, czy tam dwie, yy, jakoś tak już odpoczywałem, no i w sumie trochę czekałem też na Jayanę, bo mieliśmy się zgadać, czy to na Discorda, czy na nagrywki, czy na cokolwiek. Um, ale że mnie zlała, to, to trudno. Niech se tam spędza czas jak chce. Um, a ja sobie nagram bez niej. Ha! Będzie odcinek bez Jayany w końcu. Ciągle w sumie było ostatnio z Jayaną, więc miła odmiana, co? <laughs> e, no, więc dzisiaj docelowo spróbujemy dobić level. Mam nadzieję, że nie zajmie to dużo czasu. Ale raczej nie, z tego co patrzę. Więc możliwe, że to będzie krótszy odcinek niż zazwyczaj z Margonem. Ale to też nie jest źle. Mm, muszę wam też do przodu coś nagrać, więc yy, to wam teraz tworzę tutaj na piątek. Yy, jak widzicie, jest wieczór. Yy, do przodu wam nagram jeszcze na pewno Alkatrię. No i docelowo chciałbym też yy, co nagrać? Chciałbym nagrać yy, ostatniej, ostatnią mapę, czyli w sumie zakończenie serii, słuchajcie, z Riverbonda. Ale to już nagram jutro, bo te mapki teraz w Riverbondzie godzinę zajmują. A nie chcę kończyć w środku nocy nagrywek, więc nagram wam teraz to Margonem, nagram wam Alkatrię, jutro wam przygotuję Riverbonda, który trafi do, na, na tuby po tak naprawdę, po czym? Po, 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 po weekendzie, w sensie jakaś taka sobota, niedziela, nie, nie niedziela, poniedziałek, ja gadam. E, więc tak będzie docelowo. Mm, no i tyle, i Riverbond będzie zakończony. E, parę słów co do Minecrafta, bo ja tam niby ruszyłem, tam dwa odcinki chyba mam wrzuciłem z tej serii Ice and Fire, ale jest problem z tym. Jaki jest problem? Problem jest taki, że, że ktoś tu się kręci. <laughs> Problem jest taki, że yy, trochę ta gra jest uzależniona, słuchajcie, w, na tym serwerze od chłopaków, z którymi gram. Od Hannibala, od Asjunt i od, yy, od Werpiego. A oni są troszkę mniej aktywni ostatnio, więc yy, mnie też jakoś szczególnie nie ciągnie do Minecrafta od jakiegoś czasu. Więc miałem długą przerwę yy, w związku z tą grą. E, no cały czas czekam, co prawda, na... Mm, szukam tepa. E, cały czas, co prawda, czekam na... E, b, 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 Dobra, przez to szukanie tepa straciłem wątek. E, cały czas czekam na jeden dwadzieścia, na Minecrafta jeden dwadzieścia i wtedy wiecie co, chyba solo wam to serio nagram i tak będzie chyba najlepiej, bo sam lepiej się zmotywuję, jak nie będę w żaden sposób zależny od innych w kwestii nagrań. Um, więc myślę, że tak wyjdzie najlepiej, więc Ice and Fire chyba po prostu usunę playlistę, odcinki z Minecrafta zostawię tak o, żeby sobie były um, na tubach, jakby kogoś zainteresowało. E, ale ostatecznie docelowo myślę, że po prostu czasem będą tam z, z serwera może wpadały odcinki, ale już nie jako seria, nie jako regularna seria, mimo tego co wam obiecałem. No myślałem, że troszkę inaczej to będzie wyglądać. Ale nie łamiemy się, Minecraft na pewno się jeszcze pojawi, więc jak tutaj Margonem ogląda ktoś, kto lubi też oglądać Minecrafta, to to się na pewno pojawi. Um, mam kilka pomysłów tam na różne seryjki z Minecrafta, ale wszystko w swoim czasie, bo nie mogę zrealizować przecież wszystkiego naraz, co nie? Ledwo ogarniam w ogóle teraz, patrząc na to, ile mam pracy i tego wszystkiego, tych y, uczniów moich i tak dalej, to ledwo jestem w stanie tutaj połączyć w ogóle to wszystko i jakoś to logicznie prowadzić. Nawet praktycznie nie mam czasu dla was przygotować jakiegoś ciekawszego kontentu. Tylko jak widzicie, cały czas powtarzalność, czyli ten dwieście osiemnasty level, to my chyba już z pięć odcinków robimy, więc no. E, więc e, wiem, że przydałoby się trochę to urozmaicić. Taki jest plan. Tak docelowo będzie, że wam to urozmaicę. Ale no niestety, na to potrzebuję czasu i zaangażowania też nie tylko mojego. Bo wiecie, że ja tutaj gram z ludzikami, co nie? Ehm, teraz wszyscy kręcą się wokół egzaminów, czy to maturalnych, czy to... Nie no, ósmoklasistów to chyba akurat nie mam w klanie, <laughs> z tego co wiem. Więc wokół maturki, wokół tam prawa jazdy i tego typu rzeczy. No i każdy, wiadomo, ma też swoje życie. Ja sam w ogóle zastanawiałem się trochę, e, nie nazwałbym tego jeszcze kryzysem youtuberskim, ale, ale zastanawiałem się w sumie, ile jest sensu e, w tym, żebym teraz, jak jestem tak zajęty, żebym robił daily odcinki. E, wstępnie nie rezygnuję z tego, z daily. Z YouTube'a na pewno nie będę w pełni rezygnował.
Mm, ale zastanawiam się nad przerzedzeniem tych odcinków. Na razie daję jeszcze radę. No na takiej zasadzie jak, jak widzicie ostatnio, co nie? Czyli czasem, czasem jakiś odcinek wypadnie. Mm, nie jestem w stanie też y, eventowych y, questów y, nagrywać wam y, od razu, jak wejdą zadania, tylko dopiero powiedzmy na następny dzień. Też pół na pół mija się z celem. Mija się z celem pod kątem tego, żeby, żebyście jak najszybciej mieli swoją y, tutaj mm, szansę jakby ogarnięcia tych questów w formie filmiku, czyli solucję, o, tego słówka poszukiwałem. E, ale no, nie mija się z celem, jeśli chodzi o to, jaką tak naprawdę rolę grają te moje odcinki eventowe, czyli um, zachowanie tego po prostu, jak to wygląda w tych czasach. Jak, jak te eventy wyglądają, żeby powiedzmy za pięć czy za dziesięć lat sobie zerknąć i powspominać. Więc przynajmniej tę rolę jestem w stanie spełnić. No, więc yy, tak teraz to wszystko wygląda. Troszkę rzeczy do ogarnięcia, trochę do przemyślenia. E, jak wyjdzie ostatecznie, myślę, że... Ja myślałem w ogóle, że znalezienie pracy i tak dalej i poustawianie sobie tych uczniów na odpowiednie godziny trochę mi da jakiegoś balansu powiedzmy, ale nie. Myślę, że ci uczniowie mi trochę balans rozwalają, więc myślę, że w wakacje jest szansa na to, że jakoś to będzie bardziej poorganizowane. No i muszę po prostu wbić się na nowo w to wszystko. Mam teraz duży bieg życia. <laughs> Ciągle gdzieś tam, gdzieś tam coś tam się dzieje. Więc jestem w dużym biegu w przeróżnych kwestiach. Dużo się też u mnie dzieje takich rzeczy, których nie da się zorganizować, takich typowo życiowych momentów. Um, nieważne czy pozytywnych, czy negatywnych, trochę takich, trochę takich. No i też mam trochę do poukładania sobie po prostu w głowie, w życiu, w głowie i wszędzie. E, przez co no ciężej mi się teraz też skupić na tych odcinkach, co nie? Um, aczkolwiek, no tak jak mówię, nie zamierzam z tego rezygnować, bo jest to moje takie hobby. Kurde, robię to już, to jest ponad dwieście pięćdziesiąty odcinek, to co teraz wchodzi, z tego co pamiętam. Yy, z samego Margonem jest to chyba dwieście trzeci, jeśli się nie mylę. Więc już dużo tego dla was robię. Daily robię w sumie od ponad roku chyba. No wiadomo, tam z jakimiś przerwami yy, dłuższymi czy krótszymi. Yy, no ale trochę to jest, jest czasu, co nie? Yy, więc yy, też już się przyzwyczaiłem do tego i szczerze nie wyobrażam sobie obecnie yy, jakby no nie nagrywać na YouTube'a. Wiadomo, przerwy są przydatne i tak dalej, ale mimo wszystko nawet jak mam taką przerwę, gdzie rzeczywiście potrzebuję chwilę odciąć się od YouTube'ów, to nie wyobrażam sobie tylko oglądać YouTube'a.
Jakby częścią mojego życia stało się to, że nagrywam i to jest dla mnie ważne, no bo każdy potrzebuje jakiegoś hobby, co nie? Bez hobby tak naprawdę no niewiele z nas zostaje, więc, więc póki nie mam czegoś, co mnie bardziej angażuje czasowo, to na pewno zamierzam dalej tu dla was tworzyć. No i szczerze, kurczę, no fajnych mam widzów, jestem z was bardzo zadowolony, fajną społeczność tutaj wokół siebie jako tako wytworzyłem. I liczę, że to będzie kontynuowane, nie, niezależnie od tego, czy będę nagrywał, czy be, albo czy będę nagrywał regularnie. Mam ludzików na Discordzie, to bardzo, bardzo mi się podoba, że złapałem z wami taki jakiś kontakt, że tam teoretycznie nie tylko na Discordzie <laughs> musimy mieć kontakt, nie? Tam z osobami, z którymi już podłapałem jakiś kontakt. Mm, e, więc no, więc jest to coś dla mnie naprawdę fajnego. Eee, nie wiem, czy wam w ogóle wspominałem, chyba wspominałem tylko na Discordzie, mi się wydaje, e, że myślę nad tym, żeby za rok pojechać na Margonem Camp, jeśli mi się powiedzie, tak żebym dał radę się wyrwać na niego e, i tam się z wami spotkać. Nagram na pewno wtedy relację e, z każdego dnia, e, więc nawet będziecie mieli szansę zaistnieć tutaj na tubach na moim kanale. No ale to już jest jakby bardzo odległa kwestia, więc tutaj nie wiem nawet, co będzie za rok, to nie, w moim życiu, co będzie się działo wokół mnie. Ale wstępnie chciałbym na to Margonem Camp za rok pojechać. W tym roku na pewno nie dam rady. No ale no, mam nadzieję, że się poszczęści i za rok się spotkamy. Myślałem nad kwestią face reveala. Nie jest to nic wielkiego, to nie jest wielki deal, żeby, żeby się pokazać wam. Ale jakby nie wiem, nie czuję na razie wielkiej potrzeby, co nie? Więc jeśli, jeśli kogoś bardzo ciekawi, kim jestem, jak wyglądam i tak dalej, to śmiało możecie dawać znać w komentarzach, to może przyspieszycie kwestię mojej decyzji co do pokazania wam się. Tym bardziej, że już przygotowałem sobie tam w sumie wszystko, co potrzeba pod to, żeby nagrywać z kamerką. No i prawdopodobnie jak będę coś fajnego robił, fajne miejsca zwiedzał czy coś, no to mimo wszystko wam się pokażę w końcu, bo to będę chciał nagrywać też z jakichś moich wypraw podróży, czy choćby urbexów, gdzie mam w sumie od prawie roku nagrany jakiś jeden urbex yy, z Gralinem.
Um, w sumie zastanawiałem się <laughs> grubo nad tym, czy to wrzucać i tak dalej. Nawet jeszcze tego nie montowałem. Mam na razie surówki nagrane, gdzie widać zarówno mnie, jak i Gralina. Muszę jeszcze z nim dogadać, czy on w ogóle będzie chciał się pokazać. Mm, bo to skryty chłopak. <laughs> E, więc no. E, więc strasznie dużo przemyśleń. Nie wiem, co mnie dzisiaj wzięło na przemyślenia, ale nie, nie tylko nawet w kwestii YouTube'a, tylko ogólnie mnie wzięło dzisiaj na przemyślenia w przeróżnych kwestiach. Więc e, może nawet fajniej, że pod tym kątem, że e, którędy ja wszedłem, którędy wyjdę. <laughs> Może nawet e, spoko pod tym kątem, że Jayany nie ma, bo będę mógł sobie z wami chociaż właśnie w ten sposób pogadać, tak pewnie byśmy z Jayaną o niczym nie gadali, e, przynajmniej niczym interesującym. Um, a tak to no, przynajmniej wam się wygadam trochę. E, wiecie, faceci nie lubią gadać. E, gadać, e, gadać o emocjach, o jakichś tam przemyśleniach i tak dalej za bardzo przy innych. Um, tak już nas zaprogramowano niestety w społeczeństwie. E, no i ja się pod tym kątem nie wyróżniam. E, musiałbym być z kimś naprawdę mega blisko, żeby, żeby się wygadywać z jakichś moich wewnętrznych przemyśleń i tak dalej, i tak dalej, e, z czegokolwiek. Um, więc no. Więc trochę i tak zachowam dla siebie. Um, <clears throat> dobra, no. Jak widzicie, w ogóle nie komentowałem tego, bo się rozgadałem, ale jak widzicie, i to chyba też na logikę był ruch, e, wszedłem sobie na Madoki ze względu na to, że ktoś na Anurakach się gdzieś kręcił, oczyścił wszystkie mapki, więc, więc tutaj chyba będzie najwygodniej e, bić level pod tym kątem dostępności. No niestety, więcej expa byłoby na Anurakach, ale no mimo wszystko, e, mimo wszystko e, było, wiązało się z tym zagrożenie i nawet jeśli gracz nie byłby agresywny, no to mimo wszystko można byłoby, mogę stwierdzić śmiało, że ciężko byłoby się dobić do jakichś mobów, skoro ktoś już tam bije exp czy cokolwiek robi. Wybija mi te anuraki. Mm, więc, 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 ee, więc tutaj się pokręcimy dzisiaj. Mm, a dawno mnie w sumie nie było na Madokach i tego też można fajnie zarobić. Ehm, tym bardziej, że jest E Q, co nie? Coś, co mogę sprzedać graczom. Nie tylko, yy, nie tylko handlarzom. A więc pokręcimy się dalej tutaj i już jesteśmy w dwóch trzecich roboty na dziś, więc myślę, że dobijemy dzisiaj level w tym odcinku, nie zajmie to aż tak długo. Um, I jakoś to będzie, co nie? No. Ja chyba dość często ostatnio w odcinkach <laughs> powtarzam, jakoś to będzie. Strasznie nie jest najbardziej pozytywnie nacechowane stwierdzenie, <laughs> jakoś to będzie. No ale cóż. W ogóle laptop w ogóle coraz mniej mnie słucha. Takie mam odczucie. Mm, grałem sobie w B F A cztery, bo w końcu dorwałem. Właśnie ludzie, zerkajcie sobie, bo teraz są fajne, kurde, promki na dyski twarde. Ja sobie roz, rozszerzyłem mojego lapka właśnie o jeden tera S S D w dość dobrej cenie. I nie wiem, czy to obecność tego dysku, czy to, czy to po prostu laptop, który powoli, bardzo powoli, ale zaczyna się starzeć, czy, czy ewentualnie jest to jakaś inna kwestia, ale nie, mam nadzieję, że tego na mikrofonie teraz nie słychać, ale zaczyna mi szumieć, mimo że wyłączyłem szumienie. Wyłączyłem wysokie obroty, tak jak zawsze na odcinkach. I ja słyszę, jak ten laptop pracuje. Ciekawi mnie właśnie, czy to słychać. Czy mikrofon to wychwytuje. Mam nadzieję, że nie, bo pamiętam, że gdzieś tam na początkach, jak to nagrywałem tymi szumami, to troszkę dawały się we znaki. Więc oby dzisiaj nie. No i będę musiał się przyjrzeć, co to powoduje. No, tak czy srak. Jak chcecie coś tam skomentować z tych moich przemyśleń, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja bardzo lubię się z wami integrować. Ostatnio odbiór jest mniejszy, a tym bardziej odzew z waszej strony. Ehm, więc liczę, że gdzieś tam coś tam, ktoś tam skrobnie, bo szczerze strasznie lubię z wami się integrować jakkolwiek. E, lubię czytać wasze komentarze i tak dalej, więc no zazwyczaj jest, jest to coś miłego, więc fajnie jest tak poczytać sobie coś miłego, co nie? Mm, tak czy siak, w ogóle dawno nie było, więc sprawdzimy waszą uważność. Eee, kto dotarł do tego momentu, pisze gruszka. Nie wiem czemu gruszka, ale w sumie wszamałbym gruszkę. Niech ktoś pisze gruszka. To tu dotarł i to słyszy. Ehm, <clears throat> zobaczymy, ile osób jest uważnych, a ile puściło mnie z przyzwyczajenia, czy gdzieś tam po prostu kliknęło sobie przez przypadek. <laughs> Dobra, gdzie ja chciałem iść? W górę czy w bok? Trzeba to sprawdzić. I dobrze poszedłem, dobrze. Prawidłowo, jak tam? A, milion został. Baja. Zaraz level będzie dobity, dwieście dziewiętnasty. Strasznie długo to schodzi na tych wysokich poziomach. Tutaj mam co prawda tylko dwadzieścia procent dodatkowego expa, ale w sumie, w sumie to i tak długo nawet. Mam wrażenie, że nawet bez dodatkowego expa powinno być to bardziej wykonalne, trochę sprawniej, ale no cóż.
Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie, jak to mówią. Mm, więc działamy na tym, co mamy, co nie? Już niecały milion, moi drodzy. Zaraz będzie level up. W ciągu najbliższych paru minutek. Tylko trzeba, kurde, jeszcze zejść znowu przez te wszystkie groty, bo już nam tu nic nie zostało. Ktoś wybił wszystkie mopki. Kto to mógł być? No. Ehm, dalej czekamy oczywiście z Jayaną na komentarze z propozycjami na nowy nick dla niej, bo to, ten Jayana to był jakiś tam generowany czy coś tam i jakby ona nie czuje się bardzo przywiązana do tego nicku. Mm, I dziwnie się czuje, słysząc ten nick. Więc yy, zachęcam was też bardzo gorąco do zaproponowania jakiejś fajnej nazwy dla Jayany. Myślę, że taka osoba będzie yy, nagrodzona trzysekundową pochwałą wzrokową albo uściskiem dłoni prezesa. Zobaczymy. To już zostawiamy w kwestii Jayany. Yy, tak czy siak yy, Jayana potrzebuje nowego nicku. Więc yy, mówiliśmy o tym zresztą chyba z dwa odcinki z Margonem temu. Więc śmiało proponujcie, jak ktoś ma propozycję, to może przejdzie akurat. Wiecie, jak już Jayana kiedyś będzie gwiazdą YouTube'a i tak dalej, to będzie wspominała. Jak będą ją pytać, skąd wziął się twój nick? Ten gracz zaproponował, nie, ten widz zaproponował mi właśnie ten nick i mi się spodobał. Więc tak bym to widział. <laughs> E, więc będziecie sławni na cały świat. To nie, tylko Jayana musiałaby zacząć coś robić z życiem. I też być sławna na cały świat. <laughs> Pod tym kątem byśmy to rozpatrywali. Um, dobra. Musimy szukać gdzieś tam wyjścia. Zostało nam pół miliona. Więc jest spoko. Mam nadzieję, kurde, serio mam nadzieję, że to nie szumi mocno. W ogóle strasznie mi się nagrzał ten laptop. Bardziej niż zazwyczaj. French. Dziwne jest to. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Oj, no. I tak to wolno leci to życie na wsi, że tak to ujmę. Jayana dalej, kurde, nieaktywna, no. Zlewa mnie po całości, no. A już, już tam w ogóle pisała na zachętę, że gdzieś tam coś tam się dzieje, coś, coś zaraz będzie w domu i tak dalej. I tyle, kurde, wywiało ją z domu. E, nie żebym ją szpiegował na lokalizacji. No ale sprawdziłem i kurde ją wywiało gdzieś na miasto i kurde... Po co, po co piszę, że zaraz będzie w domu i tak dalej, że można się zgadać i zaraz będzie miała czas, jak nie ma czasu. Że żenuła po prostu, zrozum to kobiety.
No cóż. Um, chyba tutaj już tak. Tutaj ewidentnie dobijemy już levelek. Tak, na sto procent. Więc zaraz będzie level upik. Um, leciałem na drzewce. Nie wiem, chyba było to w którymś odcinku jakiś fragment tego. E, ale już nie <laughs> pamiętam tak szczerze. E, albo poza odcinkiem, może rzeczywiście poza odcinkiem. E, leciałem już na te drzewce stare. Mm, I w sumie niby spoko, ale za dużo biją trochę jeszcze. Ła. Standardowo zawsze muszę kliknąć. Te drzewce mają chyba około dwieście czterdzieści, czy tam nie, dwieście trzydziesty któryś level do dwieście czterdziestego jakoś na oko. Więc mogą rzeczywiście troszeczkę za dużo bić. W sensie da się na nich expić, ale troszkę to wolniej idzie, bo trzeba się co chwila lekać i tak dalej. Ale chyba Madoki były jakieś, nie, nie Madoki, co ja mówię. Nie, Machoptekowie chyba byli, yy, te okolice Machoptekan to chyba były później. O, jak szybko. E, no, ale tak czy siak jakieś expowisko jeszcze sobie znajdę tutaj. I myślę, że już będziemy na dobrej drodze do tego, żeby zmieniać expowisko. No bo tutaj Madoki, Anuraki, no to kurde, już gładko z nimi idzie. Więc można pójść gdzieś, gdzie zgarniemy trochę więcej expa. Tyle. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę pogadane. Em, odnieście się tam do tego, co, e, co mówiłem, mm, jeśli macie ochotę. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!